<clears throat> A tymczasem większa biblioteka. I tak. Albo i nie. No nie wzięli tego. No wzięliście. Macie szczęście. Teraz jak się tam dobić na drugą stronę? Kurde, to wszędzie będzie potrzebny most.
Opracowano nowe zaklęcie.
Tego się nie da przebić. Nie, tego się nie da. Nie da się przebić. Przykro mi. Tu coś musi być. Dobra, ciekawość mnie zabije. Tam trzeba dojść. Kopać tu. Okej. I tak większość przeciwnikom się nudzi.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
Nic! Lipa.
Opracowano nową komnatę.
Chyba nic. Pusto. Ale mnie wrobili. Zrobili balona. Nieładnie tak robić. Nieładnie tak robić strażnikowi. Oj, nie, nie, nie. Nieładnie. Właściwie to co tu jest? No ekstra. Normalnie armia, nad którą płaczą anioły diabły. <coughs> Anioły to bardziej się śmieją, a płaczą diabły, ale tam.
Dzień wypłaty.
Szczegół, bo dzień wypłaty nadszedł. I 10 demonów demonów żółtowych idzie po wypłatę i 5 z nich za chwilę poleci
Stwory potrzebują większego legowiska.
sobie w tanią wycieczkę do portalu. A zasponsoruje je Airline Keeper. Chciałbym, żeby przyszły orki.
Opracowano nową komnatę.
<clears throat> Więzienie. Więzienie tu się już da wybudować, bo tutaj strażnik nie ma już tych magicznych mocy przywoływania sobie naszych szkieletów. Dobra, takie więzienie wystarczy. Oraz Sara. Tortu. Która już niedługo. Przyszedł ork. Właśnie o orka mi chodziło, żeby tam pójść i zobaczyć, co tam jest. Tak czy siak nie mogę tam przejąć tego terenu. Bo niby jak. Gdziekolwiek bym nie poszedł, zawsze brakuje jednego segmentu. Tutaj, tutaj, tutaj. No, most potrzebuję. Potrzebuję most.
Nic więcej mi do życia nie jest potrzebne, tylko mozgi. I może kilku czarnoksiężników. Bo w poprzedniej krainie też ich nie miałem, trochę było trudno, ale dałem radę przy pomocy czarów.
Opracowano nowe zaklęcie. Biblioteka jest zbyt mała.
Tu się da. Jeśli dobrze patrzę, tak, tu się da. Kopaj. O, trochę się trzeba było pomęczyć, ale w końcu dało radę. Prosta sprawa.
Gra zapisana.
Za chwilę tam wbiję komuś na chatę, jeśli ktoś tam w ogóle mieszka. Tak, nie kopać tego. Zawalenie. Te drzwi są otwarte. I po co zrzucać od razu dwóch? Dobra. Demony. Czysto póki co. A tu się jakiś smok trenuje. Spoko. Ja tylko trochę to powiększę. I trochę chochlików. I chyba jeden się zaczął trenować. Ale co tam robi?
Nową komnatę.
I sala tortur. Nie. Nie. Dobra. Sala tortur. Żeby przyszły czarne damy. Chociaż nie, głównie do <clears throat> przekabacania bohaterów. O, czyżby to był właśnie... Czyżby to było właśnie to przejście?
Gra zapisana.
Chyba nie, chyba to jest
Stwory potrzebują większego legowiska.
jeszcze większe. Chyba to jeszcze nie tutaj. Oby. Chociaż nie, już dotarłem do jakiejś kwatery bohaterów. Co już jest samo w sobie złe. Bo to trochę zbyt wcześnie, bo moje stwory nie są ani trochę wytrenowane.
Opracowano nowe zaklęcie.
Obym tutaj nie natrafił na coś. To już będzie całkowita lipa. Nie zdążę nawet, nie zareaguję nawet w żaden sposób na to. <clears throat> To dziwne.
Stwory potrzebują większego legowiska.
No przecież poszli rozrąbywać. Dobra, dadzą sobie radę jakby co. Ale jeśli nie, to trudno. Okej, rozrąbali to. Co my tu mamy? Nic. No chyba, że jakąś pułapkę przygotowali twórcy gry. Czego nie mogę wykluczyć.
Przebiłeś się do nowego obszaru. Zaatakowano twoje stwory.
Ja mówiłem, że coś tu będzie.
Stwory potrzebują większego legowiska.
Fuck. Macka na 10. poziomie.
Czy można chcieć czegoś więcej? Nie, dadzą mu radę. Jej radę właśnie. Co ja pierdzielę, nie dadzą jej radę. Nie dadzą radę.
Twe sługi wygrywają.
Fuck! Nie! Dobra, olać to. Została jeszcze jedna. Mam już czar do broni? Mam czar do broni.
Zaatakowano twoje stwory.
A Chris.
Twoje stwory atakują wroga.
Ekstra! Został tylko jeden.
Potrzebują większego legowiska.
Dobra, ja wam wybuduję większe leże już. Teraz na 100% mam to włączone? Tak, mam włączone. Chociaż teraz ją na pewno zabiją tym gazem. No, z mojego farta.
Twe sługi wygrywają.
Ona właśnie ma przeżyć. Dobrze. Dobrze poczyniacie, moje stwory. W nagrodę możecie pospać sobie te 3 sekundy. A potem się znowu trenować. Dobra. A teraz głębokie zastanowienie. Co dalej? Dobra, oprócz tego, że były tu dobre macki. Dobre macki. Skąd tu dobre macki?
Opracowano nową komnatę.
Dobra, jakaś tam siła robocza zawsze będzie. Przynajmniej nie będzie trzeba ich trenować tak jak ostatnio, bo trochę toporne są w trenowaniu. Okej. Nie widzę, nad czym polega jej tortura. Teraz na północ czy na zachód?
Gra zapisana.
Wolałbym nigdzie, ale w końcu trzeba się gdzieś ruszyć, także północ. Spodziewam się jednego przeciwnika dość specyficznego. Na pewno za chwilę zobaczycie, kim on jest. I będzie trzeba się wziąć za wszystkie odnóża tych kryształów. Ujej, znajdźki. Podwyższenie poziomu i na pewno też podwyższenie poziomu. Nie, znowu. I podwyższenie poziomu także.
Opracowano nowe zaklęcie.
Informacja. Podwyższenie poziomu znaleziono. I znaleziono błyskawicę, znaczy wytworzono błyskawicę. A daleko. O, no gdzieś. Coś ten deseń. Znowu znaleziono tą samą znajdkę.
Wróg został przekształcony na twoje podobieństwo.
No to było szybkie nawet. Nie powiem. To weźmiesz? Nie weźmiesz. A ty weźmiesz? Nie, nie ma miejsca. Dobra, to ja tu wybuduję jakąś taką małą biblioteczkę na to. I na wszystkie znajdki, jakie tutaj będą. Także będzie ok. Ok. Moja armia jakaś taka średnia. Przebijamy się przez kolejne wrota.
A co mnie tam czeka? Znowu droga. No i coś tak kwatera słabo chroniona.
Gra zapisana.
Ile ja mam znajdek? Raz, dwa, trzy. To są trzy. Czwarta. No i chyba to wszystko. Trochę ich mało, bo myślałem, że więcej. Dobra, więc mogę za darmo podwyższyć poziom moich stworów o 4. Lipa, oprócz tego nic tu więcej nie było. No, ale można się stąd przekopać gdzieś zawsze.
Dzień wypłaty.
I to jest jedyny plus. A ja czekam na jakieś czarne damy czy coś. Dobra, 3 smoki i 2 demony. No, 2 demony. Wypad. Czekam na orki i na czarne damy. Ewentualnie... O, świątynia. Czemu nie? Tak jak ostatnio. Zawsze warto ją wybudować. Jeszcze cmentarz. I oczyszczalnia oczywiście. Ponieważ oczyszczalnia tutaj się przyda, bo wezmę, przekabacę kilka stworów przeciwnika. No, jeśli będzie potrzebne jeszcze większe leże, to wybuduję je w innym miejscu, bo tutaj już nie ma miejsca. To widzicie. Będę musiał niesymetrycznie ją budować, a tego nie lubię.
Opracowano nową komnatę.
Powiedzcie mi teraz, co ja mam zrobić. Cmentarzysko. No dobra, cmentarzysko zrobię, nie ma problemu. Ale chodzi mi z tym przejściem tam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Przebiłeś się do nowego obszaru.
No i znowu nowy obszar. I znowu kolejna maska na 10. poziomie. Czy mnie to dziwi? Nie bardzo. Oho, niebieski tutaj rzucił czaro kozła. Ja je chcę! No ta matka tu sobie chodzi. Czekajcie, kto używa dystansowego?
Zaatakowano.
O, zauważyła ich. Uj, uj, uj. Ich lepiej jakoś tutaj wycofać. Tak, żeby więcej stworów mogło z nim walczyć. Z nią walczyć właściwie. Nie wiem, dlaczego ja mówię z nim. No i przyszła jeszcze jedna. Tutaj lepiej wycofać. No i chyba mają leczenie. Ohoho, to jest.
Mało zabawy. Więcej demonów zombie. Więcej żółtych. Leczenie szybko. No dobra, udało mi się je. Wygrywają. Nie kłam, że przegrywają. Nie było. Fuck, wziąłem jakiś demonów trochę bez sensu. Bez sensu to. Pełne zwycięstwo. Przestańcie walić już tymi bombami. Alright. To mi się podobało. Cóż, nie mają chyba leczenia. Dobra, takie leczenie jest bezsensowne, trochę zbyt dużo kasy bierze. Dobra, nie muszę ich do końca leczyć. Ale takie macki się przydadzą. Coś mi się wydaje, że będę potrzebował specjalne leże dla nich, bo nie wystarczy miejsca w tym leżu, które aktualnie mam. To by też podwyższę poziom, znaczy, no, większa ilość zdrowia spada, już masz maksymalnie. Jeszcze ty. Dużo mam kasy, dużo mam kasy. Dobra, to powinno wystarczyć. Tak będę przy nich stał. Praktycznie. Tu smok sobie idzie. Na piątym poziomie. Jeszcze użyję podwyższenia poziomu i będzie całkiem masakra. Wszyscy będą mieli 10. poziom. No może nie wszyscy, ale większość będzie miała 10. poziom. Jeszcze się tam doszkolą. Może jeszcze jakieś znajdki tam znajdę.
Wróg został przekształcony na twoje podobieństwo.
No okej. To szybko pójdzie.
Gra zapisana.
I coś czuję, że jednak będzie trzeba wybudować większe to leże.
Torturami wydobyto informacje od wrogów.
No nieźle. Tak trzeba było od razu.